Siemaneczko. Na Facebooku bodajże wyskoczyła mi taka reklama Built for Speed. Postanowiłem to zainstalować i zobaczyć, co to jest. No i jest to taka samochodówka trochę na zasadzie zbierania skrzynek, wyścigi i tak dalej. Mam dostępne dwa samochody z kilkunastu, które tu są. Pewnie na zasadzie takiej jak, nie wiem, między innymi w Brawlu, że jeden jest lepszy, drugi gorszy i tak dalej, i tak dalej. Ja mam taki samochód, który się nazywa w tej chwili Liona 256 i Entourage, ale próbowałem tym pierwszym i nie bardzo mi idzie, dlatego gram Lioną. Tu można sobie coś takiego robić, że malować, upgrade'ować, jak się zbierze karty. Zresztą wszystko zaraz zobaczycie. Jeżeli chodzi o profil, to 3NX dołączyłem do jakiegoś klanu, który się nazywa Racing Kings. Tu są wszystkie statystyki: Total Race, Favorite Car, Total Drift Points, Total 8 Points, Air Points i tak dalej, i tak dalej. Ile hajsu, ile wydane, ile mam. Gra trochę ma opcji za reklamy. Dzięki temu można sobie tam zdobyć dodatkowe rzeczy. Zresztą zobaczycie. No ja nie będę klikał reklam w nagraniu, także tylko wyścigi i tylko ewentualnie delikatnie słyszaną muzykę w tle. Trochę przyciszę to, bo tu nie ma za wiele dźwięków w grze. Jest jakiś tam dźwięk silników, ale raczej słabo to wygląda. Wygląda na to, że nie są to boty, tylko zwykli gracze, no ale <clears throat> to już od was zależy, jak to będziecie sobie interpretować. Coś długo się włącza, nie wiem, czy czasem mnie nie wywaliło. Albo czekamy na któregoś. W każdym razie z tej ekipy, która tutaj jest, ja mam najwięcej pucharów, także startuję z pierwszego miejsca. Chociaż nie zawsze tak jest i nie wiem, czym to idzie. Kurde, no nie było jeszcze tak nigdy, żebym tyle czekał. Risk and Reward. I widzę, że jest kilka planszy. Ja już zacząłem coś tam co nie bądź kojarzyć, jak się tutaj na tych planszach jeździ, bo jeździ się głównie na asfalcie lub na szutrze. No nie, no nie ruszę, no. Dajmy im jeszcze 20 sekund. Jak nie ruszy, to włączam od nowa. Przecież wtedy będę miał jakieś minus 6 czy minus 8 pucharów, bo tutaj za ostatnie miejsca są minusowe. Za pierwsze 3 są plusowe punkty, za resztę jest minusowe. Dobra, wyłączam. Chyba że ruszyło. O, ruszyło, dobra. Nie, no i co? No lewo, prawo i... O kurde, lewo, prawo i ten, i boost. W sensie ten... Kurde, zapomniałem prawidłowej nazwy. Nitro.
O, teraz nitro. Ole jaja! No czegoś takiego to jeszcze nie widziałem tu w tej grze. Nie jechałem jeszcze tą planszetą. Ale fajne, fajne, czyli trzeba ominąć po prostu. Dobra, trzecie miejsce, czyli punktowane. Nie jest najgorzej, jak na taką planszę, którą pierwszy raz jadę. Fajne jest to, że jest tych planszy sporo, bo tak to byłaby nuda. Już mam drugie miejsce. I już pierwsze. Choć na pewno gostek nie odpuści. To jest trzecie okrążonko. No na szczęście szybkie, ta plansza jest szybka dość. Oj, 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 oj. Mam nadzieję, że mnie nie dogoni. Dobra. Wszyscy się tam pogubili trochę, pewnie. Dobra. Jest pierwsze miejsce. Zibi drugi, Hit trzeci, Michał Killer minus 3 punkty. Ja zdobyłem 40. No i tak to wygląda. Zbiera się puchy, czyli zbiera się puchary, zbiera się skrzynie. Ja mam w tej chwili 478, ale daleko, daleko, daleko do przodu jest po prostu do zbierania różne skrzynki i tak dalej. Leaderboards. W globalu jestem już 762, na lokalnej scenie 195. I co? Nie mam nic do zrobienia na tę chwilę, także jadę. Pokazałbym wam ten drugi samochód, ale naprawdę ten jest dużo lepszy i znowu searching. W miarę to szybko idzie, choć trafia się czasami, że nie ma i że nie ma z kim zagrać. Jakiś brazol. A tak to na drugim miejscu jestem, czyli startuję sobie. Startuję jakimś cudem z trzeciego pola. Nie wiem, czym to idzie, ale dobra. Lubię szutrowe plansze, tak generalnie. Chociaż na początku wydawało mi się, że jest o wiele trudniej na szutrze niż na asfalcie. Może jest trudniej, ale daje radę. Wolniejszy samochód, widać to ewidentnie niż oni. I przynajmniej niż ten, który jedzie za mną. Dobra. Z tym, że ja lubię tą planszę akurat, bo na tej planszy na 100% jechałem. Także możliwe, że nie dadzą rady, mimo że mają szybsze samochody.
Boost od razu wykorzystuję, czy tam nitro, które jest w tej grze. Ono się ładuje powolutku, ale... I pierwsze miejsce. Fajnie. No i długo, długo nie przyjechał gość za mną, także miałem przewagę. 40. I co? Mam coś do zebrania, to sobie zbierzemy. Hachiroku, jakiś samochód. New, czyli będę go miał do wyboru. Garaż. I zobaczmy, jakie ma stacje. Weźmy upgrade od razu. No taki dziwny ten samochód. Możemy mieć pomarańczowy. No dobra, to weźmy go. Zobaczymy, jak się nim jeździ. <clears throat> No i tyle. Tyle w temacie. No więcej tutaj opcji nie ma. Na razie nie ma jakichś rozgrywek dodatkowych. Myślę, że gra się dopiero rozwija. No dzisiaj mi się, kurde, z końca praktycznie startuje. A czemu ja mam 0? A, być może tym samochodem po prostu mam 0 pucharów i dlatego startuję z końcówy. No ale dobra. Szybki jest, zrywny. Ale mnie zepchnęli bezczelnie. Zemszczę się. Można tutaj mocno spaść. No i na trzecie miejsce awansowałem. Szkoda, że go nie minąłem, ale cóż, trudno. O kurde, ale gostek. Ale chyba mi dzięki temu trochę pomógł. Nawet trochę bardzo mi pomógł. Bo mam drugie miejsce. Pierwszy raz jadę tę planszę. <clears throat> Ale bym nie trafił. Uratowało mnie nitro. Koleś z pierwszego miejsca. A nie, on nie jest z pierwszego miejsca. Ten jest z pierwszego miejsca. Będę się cieszył z drugiego, jak na pierwszym przejazd taką planszą. Także fajnie by było dojechać jednak.
Znowu za szeroko wchodzę w ten, jak tam spadnę, to stracę miejsce, także fajnie jedzie ten gostek, bo nie dogonię go, nie ma opcji. <laughs> Goście w drugą stronę jadą. Spoko. Dobra, drugie miejsce. Seras wygrał. A ja mam 25 pucharów dzięki temu. No spoko, nie jest najgorszy ten samochód, fajnie się prowadzi, jest w miarę szybki. Zobaczmy, gdzie on jest, w którym miejscu. A, już teraz nie zobaczę. Dobra, w każdym razie ja wracam do tego. Ten ma więcej statystyk, lepsze statystyki ma. Zobaczmy jeszcze raz leaderboard. 173 już. Jeżeli chodzi o team, no to co, no... Ja jestem tutaj na szarym końcu, 28. Są tutaj goście, którzy mają nawet 14 tysięcy pucharów ma gostek. Masakra. Dobra, lecim jeszcze, póki jest nagranie. Nagram 20 minut, mam nadzieję, że... Znaczy myślę, że na 99% znajdą się ludzie, którzy będą chcieli spróbować tę samochodówkę zagrać. Wygląda jak wygląda, ale naprawdę jest przyjemna. No i mam najwięcej pucharów, a startuję z ostatniego miejsca. I czym to idzie? Powinni robić może jakiś pole position, znaczy walkę, jakieś testy czy coś. Nie wiem, jak to się nazywa w samochodowych rajdach. Dawno nie oglądałem. Trzeci jestem. Drugi. Ale będę teraz po tym zakręcie pierwszy. Ach, nie trafiłem. Po tym będę pierwszy. Dobra. No to już dojedźmy do końca. Znam tą planszę, że myślę, że dam radę. O, ale mnie wywaliło na zakręcie. No na szutrze się tak jedzie niestety, że jak się popełni błąd, to może on bardzo dużo kosztować. Szkoda, że nie ma tutaj tego lusterka, żebym wiedział, albo jakiejś takiej mapy, na której widać, gdzie są zawodnicy, to by można było się, wtedy bym wiedział, czy mam na luźno jechać, czy mam się spinać, czy to, co jadę, to da mi pierwsze miejsce, czy nie. Dobra, jest jedynka. 222 km na godzinę, także jeszcze tyle nie jechałem. Polak drugi, też szacun. Dobra.
Royal Chest. Bo tu jest jakiś shop item, ale nie widzę go w ogóle. Disconnected, Google Play, Support, Credit to olewka. Nie wiem, czy będzie ten shop item. O, mam skrzynkę, dobra. 4 aż. O, i do tego Hachi mam. Jakiś kolor mi wpadł. I 350 dolaresków, super. Brakuje mi 2 do tej skrzynki. Jak się zbierze silver skrzynki, to się dostaje punkty za gold skrzynkę. Dobra, lecimy, nie ma co tracić czasu. Nagrywam trochę ciszej, bo jest wieczór u mnie w domu, wiadomo, dzieci i tak dalej, nie będę... Zazwyczaj to bym się wydzierał, muzę bym miał głośno, a tutaj jednak czasami trzeba nagrywać deko ciszej. A na live'a szkoda mi było odpalać live'a na taką gierę, bo nie wiem, ile będę w nią grał i czy w ogóle kiedykolwiek, czy będę grał w nią dłużej, ale na razie wygląda na to, że mi się podoba. 2 z 6, 34 sekundy, nie podoba mi się czas, jak długo się czeka, to wyjdę i cofnę jeszcze raz, może szybciej wejdzie. Nie, nadal nic, to jeszcze raz. 3 z 6 już są. Dlatego też i mam takie wrażenie, że to nie są boty, bo się czasami właśnie dłużej czeka, nie? O, jest 6-6. Legendary drop jakiś. O, z pierwszego miejsca będę startował. Unlucky. Nie znam tych graczy. Jakbym grał, znaczy jeżeli będzie mi dane, że będę grał, bo mi się tak faktycznie spodoba, że będę chciał dalej grać w tę gierkę, to pewnie tych graczy będzie się znało, bo to widać od razu, że ta gra nie ma milionów graczy, tylko kilka tysięcy ewentualnie. Albo kilkuset. Dobra. Jest nieźle. Prowadzę i raczej do końca nie odpuszczę. Szkoda, że tak cicho mam nutę, bo naprawdę fajny drum and bassik wjechał. Dobra. Przydałby się naprawdę lustereczko, żeby było widać, jak daleko jest ode mnie przeciwnik. Na pewno uspokoiłoby jazdę. Choć nie czuję jakiegoś tam stresu. No ale jednak jak się nie widzi, co się dzieje za tobą, to jest słabo, nie? O, faktycznie jest słabo.
Bo on jest centralnie za mną, ten gostek. Każdy błąd będzie kosztował mnie stratę miejsca. Znaczy, no, on też będzie popełniał błędy, to jasna sprawa, ale... Nitro. Długa plansza strasznie i jeden tylko ten. Jedno okrążenie. No ale tak jak mówiłem, na szutrze czuję się całkiem nieźle. Fajnie wchodzi w poślizgi ten samochód. Jest normalnie, wącha dym z wydechowej rury. Uhuhuhuhuhuhu. No, cud. Cudem to wygrałem. Fajna gierka. Mogę śmiało polecić. Na razie, póki nie ma jakiegoś tam mocno nacisku na kupowanie, na jakieś takie rzeczy, to jest spoko. Myślę, że to jest sam początek tej gry. Także całkiem nieźle trafiliśmy. Zobaczę lokal. 153 miejsce już mam. Ale tu już będzie się ciężko poprzebijać, widzę, bo tu już jest... Różnice są spore. 620, no to za pierwsze miejsce teoretycznie jest 40 punktów, tak, 40 pucharów, że nie jest źle, a tu zielona skrzynka na 1000 pucharów jest jakaś. Green Patch. Potem jest na 3000, potem na 7200, na 8000 jakaś dziwna skrzynka. No, dość długa ścieżka jest. Nawet do 50 tysięcy, masakra. No dobra, to lecimy. Myślę, że jeszcze jedną planszę dam radę zagrać. O, fajnie, bo szybko wleciało. Z ostatniego miejsca, także może być ciężko. Jest jakiś Polak, też gra Lioną, czyli tym samym autkiem. No i może fajnie by było, jakby były jakieś bronie. Znaczy, no może już przesadzam mocno, ale <laughs> bronie byłyby niezłe tutaj. Jakieś bomby albo coś. By było jak, nie wiem, jak za starych czasów na PC-cie giera była taka jedna, gdzie właśnie się strzelało, zostawiało bomby, znikało. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Death Race chyba. I była ta gra przez chwilę na Androida i chciałem ją, kurde, pobrać, żeby ją nagrać. No ale coś nie pykło. W międzyczasie awansowałem, widzieliście, sposobem odbijania się od zawodników na pierwsze miejsce. Jest już trzecia plansz, trzecia okrążenie, także być może nawet dojadę na pierwszym miejscu.
Jest, dobra, baja i 40 wpadnie. Fajnie, że nie zmniejsza się tutaj, tylko dalej jest 140 za pierwsze miejsce. Już mam 613. 663 wszystkiego. Czyli on liczy do samochodu puchary. Tak, w Brawlu w sumie. No dobra, to lecimy jeszcze jeden odcinek. 19 minut. Może nie, bo na razie dobrze mi szło, cały czas zwycięstwa, a ostatni to pewnie bym, nie daj Boże, zaliczył mocną glebę czy coś. Myślę, że kogoś na pewno zainteresuje ta gra. Dzięki za oglądanie. Wejdźcie na inne moje filmy, dajcie łapę, dajcie suba. Nara.